Radiowy Komentarz Rzeczywistości. Audycja Radia Chrześcijanin. Omawiamy dotyczące nas wydarzenia i zjawiska. Witam w kolejnej audycji naszych słuchaczy, i witam również Tomasza. Bardzo miło po raz kolejny się z Państwem spotkać. Witam, Robercie. I zaczniemy od tematu. Można byłoby powiedzieć naprawdę ważnego, choć pewnie nie wszyscy tak na to spojrzą. Chodzi o komunikację. Komunikacja jest bardzo ważna, bo jak jest zła, to się można nie porozumieć. I tu jeszcze szczególnie o komunikację chrześcijan, którzy chcą innym coś komunikować, a potem się okazuje, że brzmi to i nie wiadomo, czy płakać, czy śmiać się. Chodzi o generalną zasadę, aby nas świat zrozumiał. Jako ilustrację chcę tutaj zacytować wiadomość, która tutaj do nas do redakcji dotarła. Również jest takowa gdzieś tam w serwisach społecznościowych, więc czytam. Pozwolę sobie tylko pominąć organizatora, bo tu nie chodzi o organizatora, tylko o zasadę. Jesteśmy w trakcie przygotowań do najważniejszego wydarzenia tego roku. Z modlitwą na ustach wkraczamy w okres postu, aby już za niespełna trzy miesiące dostąpić zniesienia nieba na ziemię. Pragniemy już teraz zradzać rzeczy w duchu i z wizją Bożego Ognia iść do przodu. Tu pada znowu nazwa tego wydarzenia to będzie totalnie nowy, wręcz ekstrawagancki wymiar Bożej obecności. I tam jeszcze jest werset, a potem przygotuj swoje serce i oczekiwania, bo Bóg pokaże Ci swoją chwałę. Tego nie można przegapić. To jest taki język, można byłoby powiedzieć, jakiejś grupy konkretnej, wręcz chyba zamkniętej. Bo czy nas zrozumie świat, jak będziemy mówić, że dostąpimy zniesienia nieba na ziemię, albo jakieś inne zwroty? No, klasyczny żargon, żargon jakiejś subkultury. Tak człowiek funkcjonuje, społeczności ludzkie, że, że tworzą się subkultury, które porozumiewają się jakimś językiem i no tak po prostu jest. Natomiast jeżeli jakiejś grupie zależy na dotarciu do, do, do szerokiego spektrum odbiorców, do pójścia na cały świat, do krańce ziemi i dostarczenia dobrej nowiny, bo, bo taki jest cel chrześcijaństwa, żeby wszyscy usłyszeli o Bożej miłości, to należy dbać o zrozumiałą komunikację. Wiadomo, że najważniejszym świadectwem, jakie oddziaływuje w jest świadectwo życia. No ale nie do wszystkich ludzi możemy dotrzeć osobiście z naszą postawą. Natomiast, szczególnie w dobie obecnej, bardzo łatwo dociera się słowem przekazanym właśnie na YouTubie tekstach, w mediach społecznościowych, książkach, czasopismach, w wszelakich publikacjach, no, słowo płynie z kazalnic, z, z, z ambon, z, z mównic, na stadionach, na, na imprezach i tak, dalej, i tak dalej. Słowo jest zapisane w, w książkach, w Nowym Testamencie. Nowy Testament jest świetną, świetnym przykładem, jak komunikacja się odbywa. Bardzo niewiele osób współcześnie zauważa fakt, co każdy znawca greki starożytnej powie, że Nowy Testament został napisany Greką, którą w, w świecie helenistycznym czy posthelenistycznym w krajach Śródziemnomorza posługiwano się na co dzień, no, bo był to naj, naj, najbardziej rozpowszechniony język w, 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 w tym kręgu kulturowym. I ta Greka, którą znajdujemy w Nowym Testamencie, to koine, czyli, czyli taki język ulicy, targowisk, portów, miejsc publicznych, gdzie ludzie się spotykali, ludzie z lud różnych kultur, dla których Greka nie była pierwszym językiem, ale była językiem komunikacji. Istniała oczywiście Greka, którą, którą się posługiwali filozofowie, Tamtych czasów i jej ślady też mamy w różnego rodzaju cytatach w, w Nowym Testamencie, ale, ale ten język, którym, którym przekazano nam słowa Jezusa, jego uczniów, apostołów, całe nauczanie Nowego Testamentu jest, jest zapisane, zostało językiem no, przeciętnych ludzi, można by powiedzieć językiem dzisiejszych mas mediów, naszych rozmów telefonicznych, czyli w taki sposób, by ówczesny człowiek. Mógł te, te pojęcia zrozumieć. To niestety często się o tym zapomina, i w tłumaczeniach tekstu biblijnego nierzadko używa się jakiegoś bardzo, bardzo religijnego, bardzo napuszczonego języka, a nie o to chodziło autorom. No i wracając teraz do tego tekstu, który i tak jeszcze nie jest nie zły, bywają gorsze przykłady, to jest właśnie żargon subkultury. I, i, I twórcy takich komunikatów powinni się zastanowić, czy zależy im na dotarciu tylko do swoich, którzy znają i rozumieją te pojęcia, czy chcą zachęcić do, do tego, w co wierzą i, i co przeżywają osoby, no, spoza te, tej, tej subkulis, spoza tego wręcz getta. O języku getta możemy mówić w, w przypadku małych społeczności religijnych, jaką niewątpliwie stanowi środowisko ewangelikalne w Polsce. I ono częstokroć y, popełnia taki błąd, że, że, że mówi taką właśnie grypserą, takim, takim językiem getta. Całkowicie niezrozumiałym dla osób spoza, a te, te osoby spoza w Polsce, to przypominam, to jest 99, 7% społeczeństwa. I jeszcze, jeszcze drugo, drugi, drugi błąd, jaki tam widzimy w komunikacji, to jest używanie kalek językowych, bo dla współczesnego ewangelikalizmu świętym, sakralnym językiem jest język angielski. Z niego pochodzi najwięcej tłumaczeń y, literatury środowiskowej, to, to, to tam są źródła y, większości w tej kulturze anglosaskiej zjawisk, które, y, które w, tych, w tych środowiskach ewangelikalnych się odbywają, co jest zupełnie zrozumiałe, bo, bo, bo tamte środowiska ewangelikalne są najsilniejsze. No i częstokroć tłumaczenia tych, tych tekstów anglosaskich opierają się nie na zrozumiałych kategoriach kulturowych, i językowych, tu nam. Potrzebnych, ale na, na klasycznych kalkach językowych, no, które są nierzadko śmieszne, a najczęściej niestety niezrozumiałe. Kończąc ten wątek, zanim zagra zespół muzyczny, to ilustracja tego, że pewni chrześcijanie rzeczywiście w swoich rozmowach posługują się często językiem hermetycznym, niezrozumiałym dla zwykłych ludzi, nieobeznanych z wyrażeniami biblijnymi. Bo jest to język jednak często zamkniętej grupy, i nic dziwnego, że nas nie rozumieją. To w tym wypadku ogłoszenie adresowane jest do ludzi wierzących, ale jeżeli ludzie wierzący się tego już uczą, to przecież tym samym językiem będą mówić na zewnątrz. No i tutaj mamy wyznanie jednego z ewangelizowanych grzeszników: Czy zdarzyło się już kiedyś, że Bóg zainterweniował w Twoje życie? Tutaj czytamy. Zaskoczył mnie tym pytaniem jakiś chłopak o wesołych oczach, kiedy czekałem na autobus. Następnie wręczył mi broszurkę z rysunkiem piekła na pierwszej stronie. Oczywiście odpowiedziałem, miałem wtedy dziewięć lat i pływałem sobie przy plaży, nagle silny prąd zaczął znosić mnie w stronę morza, a dzięki Bogu mój wujek usłyszał moje wołanie o pomoc i Nie o to chodzi, przerwał mu pytający. Wykupiony. Czy zostałeś już wykupiony? No wiesz, nowonarodzony, obmyty krwią baranka. O czym tu, licha, mówisz? spytałem zbity stropu. Czy zostałeś już przekonany o swojej winie? Nie, oczywiście, że nie odparłem. Nie było takiej potrzeby. Nie popadłem w konflikt z prawem. Wtedy popatrzył na mnie fachowo i stwierdził: myślę, że potrzebujesz uwolnienia. Uwolnienia? Przecież jestem wolny. Mogę wsiąść do autobusu i pojechać do domu, a tymczasem stoję tu i rozmawiam z tobą. Spojrzał na mnie, jakby mówił innym językiem. Może spotkalibyśmy się przy kawie zaproponował: pracuję niedaleko stąd. Dobrze, to niezły pomysł. Tak czy inaczej wyglądał niegroźnie. Muszę jednak przyznać, że był nieco dziwny i nie mogłem go zrozumieć. Kilka dni później spotkałem się z Jurkiem na kawie, trochę się spóźnił, ale mi wyjaśnił, że miał swój cichy czas. Cichy czas? zapytałem, co masz na myśli. Codziennie o tej porze mam cichy czas w swojej komorze modlitewnej, odpowiedział. Zamurowało mnie. Macie w pracy jakieś komory? Nie, odpowiedział. W samochodzie? Co? Komora w samochodzie? Natychmiast zmienił temat. Podobnie jak po pierwszym spotkaniu, byłem całkowicie zbity z tropu. Ten Jurek to dziwny facet, pomyślałem. I tym cytatem kończymy pierwszą część i zapraszam na utwór muzyczny. Zmieniamy temat i przechodzimy do Francji, bo tam partia. Pewna Francuska chce, aby transseksualni mężczyźni mieli dostęp do leczenia bezpłodności dla kobiet. Deputowani lewicowej partii La France chcą, aby właśnie ci transseksualni mężczyźni, którzy urodzili się jako kobiety, mieli dostęp do leczenia bezpłodności dla kobiet, aby mieć możliwość zajścia w ciążę. Taka to wiadomość tutaj dotarła, więc przedstawili propozycję zapewnienia transseksualnym mężczyznom dostępu do medycznie wspomaganej prokreacji. I ustawa pojawia się około roku po tym, jak pewna to rada zdecydowała, że transseksualni mężczyźni mogą być wykluczeni z tego rodzaju leczenia. I temat tematem, ale ja jestem zdziwiony, no bo jeżeli oni w jakiś sposób to no, rezygnują, to może by tak byli konsekwentni a nie tak, no, bez konsekwencji. No z, z całym szacunkiem dla, dla tych częstokroć niewątpliwie dramatycznych kwestii związanych z poszukiwaniem własnej tożsamości, transgresji płciowej i tak dalej, no, to faktycznie, jeżeli ktoś przeszedł już taką drogę trudną zmiany płci, to należałoby być konsekwentnym. No, jeżeli chcemy być mężczyzną, no to nie powinienem potem sięgać po metody walki z bezpłodnością u kobiet. To jest, to jest co najmniej dziwne. A jak widać na przykładzie Francji, ma to daleko idące konsekwencje prawne, bo, bo muszą nad tym deliberować legislatorzy. No, nie zazdroszczę parlamentarzystom francuskim tej sytuacji. Przy całej mojej otwartości do, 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 do wspierania osób, które, które przeżywają tak trudne, i dramatyczne kwestie, to no, czy dzieje się tu jakieś zamieszanie? Faktycznie, niezrozumiałe. Także tutaj życzymy tym, którzy będą musieli jakoś prawo tutaj wyregulować sukcesów, a tym, którzy tutaj jeszcze sami nie wiedzą, w którą stronę pójść, to niech się rzeczywiście zdecydują. Przechodzimy do kolejnej wiadomości, a teraz już jesteśmy w Holandii. Negowanie Holokaustu zostanie wyraźnie uwzględnione w holenderskim kodeksie karnym, jak się dowiedziałem, a oznacza to, że zgodnie z prawem nielegalne tam będzie, a może już jest, zaprzeczanie, bagatelizowanie lub akceptowanie tutaj cytuję zaprzeczanie, bagatelizowanie lub akceptowanie masowego mordu Żydów podczas II wojny światowej. Dodatek do kodeksu karnego jest częścią zobowiązań Holandii wobec Unii Europejskiej, która nakazała państwom kryminalizację pewnych form publicznego zaprzeczania, bagatelizowania lub akceptowania zbrodni wojennych, tak donosi Europejski Kongres Żydów. To mówiąc szczerze, będą Żydzi się cieszyć z tego, co tam ma miejsce w Holandii. W Polsce nie wiem, jak to jest ujęte, przyznaję się, nie sprawdzałem. Ja się tylko dziwię, że, że Niderlandy dopiero teraz dołączają do prawa, które w wielu krajach, niezależnie nawet od, od istnienia samej Unii Europejskiej, jest obecne od wielu dziesiątek lat w konsekwencji tragicznych doświadczeń II wojny światowej, szczególnie Holokaustu, ludobójstwa na na narodzie żydowskim, wiele państw prowadziło ściganie tak zwanego, z mocy prawa, ściganie tak zwanego kłamstwa oświęcimskiego, czyli zaprzeczaniu, no to, to co właśnie teraz procedują w Niderlandach. No Polska, Polska chyba ze zrozumiałych względów, jedna, jako jeden z pierwszych krajów, i to w minionym okresie. Tutaj e, oczywiście toczą się na ten temat dyskusje, czy takie prawo powinno w ogóle obowiązywać, bo, bo co do zasady, istnieje wolność wypowiedzi wszelakich, wolność słowa. No, ludzie opowiadają rzeczy różne w przestrzeni publicznej, także głupoty. No, ale tak się umawiamy w cywilizowanym świecie, że są pewne rzeczy których nie wypada mówić, to jest kwestia kultury, a niektóre nawet, niektórych nawet nie wolno mówić, bo można się ze, spotkać z, z jakąś formą kary, no, obrażanie ludzi, tak, poniżanie. Teraz pytanie, czy jest to ścigane z mocy prawa, czy tylko z powództwa cywilnego. Z Holokaustem jest problem większy, dlatego że było to tak wyjątkowe yy, tragiczne i traumatyczne wydar wydarzenie czy, czy, czy taki, takie zjawisko dla ludzkości, że, że przynajmniej w tych ostatnich pokoleniach, być może jeszcze, jeszcze przez następnych kilkadziesiąt lat, będzie to temat tak drażliwy i tak wrażliwy, że trudno się dziwić że, y, penalizacji wypowiedzi, które ten, temu negują co będzie za, za następny wiek, czy dwa, nie wiemy, bo, bo niestety tak to jest, że nabieramy z biegiem czasu dystansu do różnych wydarzeń historycznych. No, no dramat wojny trzydziestoletniej dla nas jest tylko już opowieścią historyczną. Nie? Dla osób, które, w, pokoleń, które to doświadczały, przeżywały, był niemalże końcem świata. No, to jest nieuniknione, że do pewnych rzeczy nabierzemy dystansu, ale teraz to jest jeszcze tak, tak bolesne a czegoś takiego w historii ludzkość nie przeżywała na taką skalę. Nie dziwi mnie penalizacja, chociaż no jakby ona to jest trochę w sprzeczności z wolnością słowa. Penalizacja z mocy prawa, bo, bo takie zapisy jakby wymuszają na, na, na organach ścigania z automatu no, kryminalizację takich zachowań, takich wypowiedzi. I teraz już przechodzimy do utworu muzycznego, a potem kolejna wiadomość, na którą już teraz zapraszam, więc proszę pozostać z nami. I jesteśmy w naszej ostatniej części, a tutaj temat, który wywołuje u niektórych emocje. I powinien drugi najwyższy rangą duchowny Kościoła Anglii uznał, że słowa modlitwy Ojcze nasz mogą być dla części osób Problematyczne, jak dodał, niektórzy księża wystąpili z pomysłem o to, by w przypadku Boga korzystać ze słów, które są neutralne płciowo. Czytamy na stronie gazeta.pl. I teraz temat jest obecny nie tylko w tym serwisie. Arcybiskup Yorku, który jest drugim najwyższym rangą duchownym w Kościele Anglii, uważa, że te pierwsze słowa modlitwy są problematyczne. Ja bym powiedział w żaden sposób. Jest też pewne uzasadnienie i od razu o tym powiem, żebyś mógł również się jakoś odnieść. Co do tego również będę chciał później nawiązać, bo przecież chrześcijanie, niektórzy mieli złe doświadczenia z ojcem, a teraz mają mówić ojcze nasz, który jest w niebie, no to im to przecież przez gardło przejść nie może. Więc tutaj też im pomożemy, wesprzemy ich w tym i nie będą musieli już przeżywać... Tej traumy. Oczywiście, to powiedziałem własnymi słowami, ale to chyba nie takie argumenty powinny przyświecać, szczególnie no zmianie wręcz pisma świętego. No, to, to można by dłuższą dyskusję przeprowadzić, ona się zresztą toczy wśród filozofów, teologów, kulturoznawców i tak dalej. Jak w ogóle opisywać Boga? No, my jesteśmy tutaj, Anglia czy Wielka Brytania, Europa. To jest pewien krąg kulturowy, większość to są języki indoeuropejskie, wspólne jakieś doświadczenie kulturowe od, od starożytności i to są dla nas zrozumiałe kategorie. I w takich, w takich to kategoriach przekaz biblijny został zapisany. Właśnie mówię tu o formie wyrazu, nie, nie tyle o treści, bo co do treści, to można oczywiście dyskutować, no, czy Bóg jest mężczyzną czy kobietą, no myślę, że dy dyskusja jest troszeczkę bezprzedmiotowa, jeżeli ro właściwie rozumiemy przekaz biblijny, natomiast on sam ten przekaz ubrał taką, a nie inną formę kulturową, jaka, jaka, jak, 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 takie kategorie, jakimi ty, ci ludzie w, przed tymi tysiącami lat się posługiwali. I oczywiście idąc do innych kultur spoza naszego kręgu cywilizacyjnego, gdzie, gdzie na przykład istnieją języki, które nie znają podziału na rodzaje męski, żeński i tak dalej, to to zupełnie inaczej wygląda. I tutaj życzę szczęścia dyskutantom takich, takich debat. Natomiast no, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby samego opisywać Boga w takich kategoriach, Zrozumiałych dla, dla ludzi i, i pamiętać, żeby oddzielać tą warstwę przekazu kulturowego od, od istoty rzeczy. I, tylko, żeby dziecka z kąpielą nie, nie wylewać, krusząc kopię o, o rzeczy, które, które się odbywają częstokroć tylko i wyłącznie w kon danym kontekście kulturowym. Gdzie indziej one, one już mogą nie istnieć, nie? bo to, to nie jest istota przekazu biblijnego, czy, czy takich czy innych słów używamy. Bo, bo to jest tylko forma opisu. Jeżeli dla kogoś problemem jest y, traumatyczne przeżycie, na przykład z ojcem, no to, to, to można szukać jakichś innych form. Nie, myślę, że nie, nie, nie kłóci się to z, z istotą przekazu biblijnego. Natomiast osoby, które literalnie odczytują Biblię, no zawsze będą miały z tym problem, tak? Bo będą patrzyły na literę, na takie dojrzałe głębsze i szerzej patrzące kulturowo chrześcijaństwo, od, od literalizmu na pewno będzie stronić, więc, więc będzie poszukiwać takich formuł, które będą zrozumiałe dla, dla różnych ludzi. To, to samo, to jest, dotykamy troszeczkę tego, o czym mówiliśmy na początku naszej audycji, czyli komunikacji, zrozumienia, której trzeba być też oczywiście ostrożnym, żeby, żeby nie zatracać istoty rzeczy, tej, tej, tej treści, tego, tej, tego sedna sprawy. Ale język i forma przekazu no, jest zawsze wtórna, no, bo, bo jest skontekstualizowana kulturowo. Uważam, że argument, żeby zmieniać z powodu tylko tego, że ktoś miał złe doświadczenia z ojcem, jest w ogóle niewłaściwy, bo jeżeli ktoś miał złe doświadczenia z matką, no to wtedy też trzeba by coś zmienić, a też ktoś mógłby mieć złe doświadczenia z bratem. A prawda jest taka, że w Biblii już był jeden bohater, który miał bardzo złe doświadczenia ze swoim bratem, a mimo to nadal Biblia posługuje się z tym zwrotem bracia, więc to nie do końca będzie właściwe. Ale jeżeli już tutaj wchodzi zrozumienie teologiczne, to myślę, że dopiero od niedawna w Polsce otworzyliśmy się na patrzenie na Boga, w którym jest pełnia. Czyli jeżeli Bóg stworzył mężczyznę i kobietę, to każdy człowiek, który czyta Biblię, dostrzeże temat i faktycznie nie będzie robił z tego wielkiego tematu. Zmiana kulturowa jakaś nastąpi. Ale jeszcze. No, ja mhm. Nie chciałbym trywializować swoją wypowiedzią tego ważkiego problemu, o którym mówisz, ale też chciałbym uzmysłowić, żebyśmy nie, nie, nie wpadali w pewne pułapki. Dam prosty przykład. Pisanie Boga z dużej czy z małej litery? Uwaga, w języku niemieckim wszystkie rzeczowniki pisane są z dużej litery. W języku polskim piszemy z względów właśnie kulturowych Boga, tego chrześcijańskiego, tego, w którego my wierzymy, piszemy z dużej litery. I piszą go z dużej litery nawet osoby niezwiązane z chrześcijaństwem. Tak się utarło w kulturze. Natomiast wszystkich, wszystkie inne bóstwa. Innych innych systemów religijnych zapisujemy z małej litery. W Nowym Testamencie, w tych manuskryptach, jakie do nas dotarły, no wszystko było opisane jakby jedno, nie było małych, dużych liter. Więc zwracam uwagę na to, że są to często konteksty kulturowe, te, te formy, te formy. Oczywiście ten, ten temat, o którym mówiliśmy, jest głębszy niż tylko pisanie z małej czy dużych tylko próbuję zwrócić nam wszystkim, słuchaczom, uwagę na to, że nie przywiązywać się za nadto do formy, bo może być to pułapka. No i kończąc ten wątek i naszą dzisiejszą audycję, komentarz jednej z czytelniczek tejże to wiadomości, być może nawet naszej słuchaczki. Czy Pan Jezus się pomylił? Oczywiście własnymi słowami, bo już nie pamiętam dosłownie, co tam napisało, ale czy Pan Jezus się pomylił, że przecież uczył nas modlić się Ojcze Nasz, który jesteś w niebie. My tematu dzisiaj nie wyczerpiemy. Temat jest otwarty od paru lat, więc myślę, że nasi słuchacze jeszcze będą mieli wiele okazji, aby do niego wrócić i podjąć wyzwanie, aby się zastanowić, ale to nie jest już naszym celem. Na tym kończymy naszą dzisiejszą audycję. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. No Bardzo miło do usłyszenia. Był to radiowy komentarz rzeczywistości.